Hejka petitki, witam was w kolejnym odcinku, oczywiście ze Spidermana.
Się dodzwoniłem.
Przerwę jeszcze na chwilę, ponieważ, no co? Kurde. Zamknę drzwi może. O, przymknę raczej, bo mój pies wchodzi i wychodzi, więc trochę to przymknę. Witam was w kolejnym odcinku ze Spidermana. Tak jak wcześniej we wcześniejszym odcinku mówiłam, no nie było go przez dłuższy czas, ponieważ miałam remont. Ale teraz już zacznę regularnie, postaram się regularnie go wrzucać. Razem z Red Deadem i z Bioshockiem, bo Bioshocka normalnie wrzucałam, bo był na komputerze, a jednak konsola, rozstawienie tła to jednak było dużo zamieszania. Od razu was zapraszam na mojego Twitcha pod tą samą nazwą co kanał na YouTubie, czyli Tres Petit. Zachęcam was do zostawienia oczywiście łapki oraz subskrypcji i jeżeli wam się po prostu to podoba i chcecie dalej oglądać, jak gram. Takie szybkie informacje na YouTubie wstawiam zazwyczaj gry, które są fabularne, a na Twitchu gram bardziej w gry online. Razem z znajomymi widzami, jeżeli ktoś chce zagrać, to zawsze tam jest zawsze podany link do Discorda na dole i zawsze można dołączyć i się zgadać na jakąś grę. Mi dowolnie jaką.
O, hej Pete, co słychać?
Lecimy dalej.
Widziałem.
W ogóle, dobra. Ja potrzebuję... Są jakieś skrzynie czasu, a co to jest to? Wyzwanie skradania się. Nie, ja nie chcę skradanki, ja chcę po prostu pójść na kolejną misję. Ale dobra, mniejsza z tym.
Były po symkariańsku, więc albo eksplodował most, albo bajgiel został odkażony, co nie miało sensu w tym kontekście. W każdym razie przeglądam loty. Mogę wrócić jutro wieczorem.
Nie, przestań. Jest okej. Udało mi się odkryć, kto za tym stał i już nic takiego się nie stanie. Obiecuję.
Dobra, ufam ci. Ale jeśli trzeba, wrócę pierwszym samolotem. A jak nie, to widzimy się za kilka tygodni, okej?
Lol.
Jasne.
Dobra, pobiegamy sobie.
Dzięki. I powodzenia z symkariańskim.
Ach, dlaczego jest 7 różnych słów na łazienkę?
Nie wiadomo. Łazienka... Przepraszam. Łazienka jest bardzo skomplikowanym słowem, ale teraz mam problem z ogarnięciem, które to jest zadanie główne. Czy tu jest jakaś, nie wiem, legenda? Czy to jest... Co to jest? Żeton nagrody, a ja mam... Co to jest?
Przestępstwo uliczne. Czy tu nie ma jakiejś tej? Dobra, to lecimy tam do tego. Na to przestępstwo uliczne. Dobra, mam. No chodźmy na to przestępstwo uliczne.
Ci więźniowie chyba się zgubili. Trzeba im wskazać drogę do tratwy. Wiedziałem, że nas znajdą.
Dobra.
Spieszy ci się do grobu? Mogę pomóc!
W ogóle skąd ty masz broń, typie? Nie wiem skąd.
Płacisz za to!
Nie to! Nie to!
To znowu Spider-Man! Uważajcie!
XD.
Nie ta liga!
Mówisz? Nie ta liga.
Ach, szanić to! Spierdzielam do Kanady!
Gdzie? Co za GTA?
Nie załatwicie mnie!
No nie, nie pozwalam, ale no... Co ja ci poradzę? Nie tu! Ja pierdzielę! No, no nie! Ja pierdzielę. Nie, to jest ułomne. Ułomne. Nie, ja jestem ułomna, nie potrafię biegać. W ogóle ustawienia najpierw, zacznijmy od tego. Dobra. A ja bym chciała... Bujanie się szybko, użycie gadżetu, jad, celowanie, mapa, kamuflaż. A ja bym chciała z doskokiem. Ten lot, przyciągnięcie i rzucanie, lot, wybrane miejsce. Aha. Dobra, walić to.
Okej, szefie, jaki plan?
Rodzina Finn ma pracownię w Midtown. Kiedyś Finn wszystko robiła właśnie tam. Mam nadzieję, że tak jest nadal.
Nie wiem, czy w dobrą stronę idę.
Nie byłoby łatwiej zadzwonić i pogadać?
Nie wydaje mi się. Gdy zobaczyłem ją na moście, nie poznałem jej. Muszę się dowiedzieć, dlaczego to wszystko robi.
No dobra, rób jak uważasz. I dawaj znać.
Ała, ale się obiłam w ten... A w drugą stronę, dobra. Lecimy w drugą stronę w takim razie.
Głupio, że nam się nie udało mi się dobiec do tego auta, ale ja nigdy nie byłam dobra w czasówkach. Zawsze mnie jakoś zbyt mocno stresowały i w końcu wychodziła dupa z tego. Jezus Maria.
Mam kolejne zgłoszenie. Handel bronią.
Mam to gdzieś. Ja robię fabułę sobie na razie. Robimy fabułę, nie lecimy potem, nie? Fabuła chyba najważniejsza będzie.
Kochani, powtórka z rozrywki. Wielka katastrofa w naszym mieście. Eksplozje, zawalony most, strzały w godzinach szczytu. Dzięki Bogu nikt nie zginął, ale prędzej czy później stanie się tragedia. A gdyby tak atak nastąpił za kilka dni, podczas burzy stulecia, o której ciągle gadają w wiadomościach?
Dobra, nice. O, aż mój piesio poszedł na miejsce. Co, słoneczko?
Pracownia zamknięta. Niewesoły widok. Muszę się jakoś wślizgnąć, bez ściągania na siebie uwagi.
Kiedy wróci ten drugi Spider-Man?
Może któreś okno będzie otwarte.
Spadam stąd.
No to hop.
Podręcz kogoś innego.
I nikt naprawdę w biały dzień nie zauważy, jak jakiś typo w masce się wpierdziela do jakiegoś pomieszczenia.
Halo? Rany, ile tu kurzu. Dawno nikogo tu nie było.
Muzyka trochę jak z The Last of Us dwójki. Wiecie, ja sobie tak normalnie chodzę, a tu nagle,
Pracownia od 3 pokoleń należy do Masonów. Po śmierci rodziców Rick chciał ją sprzedać. To chyba Fingo od tego odwiodła.
wiecie, ten, za chwilę wybiegnie na mnie tutaj ten, jak on się nazywa? Potwór.
Podręczniki akademickie Ricka. Chodził na zajęcia wieczorowe, żeby móc zajmować się pracownią. Był nieugięty.
A co z Rickiem? W ogóle Rick to jest jej brat, czy? Chyba tak. Dobra, tutaj przejdziemy jeszcze.
Uwielbialiśmy z Finn bawić się tu w chowanego. To był nasz własny świat.
I od tego czasu w ogóle konsoli nikt nie wyjmował stamtąd. Aha, dziwne trochę. Ja rozumiem, jakby poduszki zostały, ale no ten.
Ktoś nie wyłączył świateł.
Zbadaj.
Rozchorował się cały zespół twórców Nuformu. Chwila. Rick był szefem projektu?
Okej. Erka. Roxxon.
Identyfikator Roxxon Ella Sterling ze zdjęciem Finn.
Aha. Okej.
Finn planowała z kimś włamanie do Roxxon.
Lecimy dalej zobaczyć. Tutaj nic nie będzie. Za chwilę zapewne jak ja coś spojrzę, to mnie zaatakuje ten.
Jakieś leki. Lek stosowany w przypadku obumierania szpiku. Czyj on jest?
Odwróć. Coś tu jeszcze będzie?
Od co najmniej pół roku nikt tu niczego nie dotykał. Coś przeoczyłem. Coś za tym jest.
Coś przeoczył, tak? Nie, no to skoro coś przeoczył... Tu jest jakiś, nie wiem, nie. Nie wiem, żeby spojrzeć w coś? No nie, tutaj nic nie ma już dalej. Chyba że jeszcze zbadam to tutaj. Nie, no już nie mam możliwości zbadania. Chyba to zbadaliśmy już wszystko. Dobra. Aha.
Dobra, to jest tajny To Finn zaprojektowała sprzęt undergroundu. Oboje zaczęliśmy nosić maski. Plik wideo sprzed 6 miesięcy.
Aha, ale jest na pluskwa.
Transfer testowy.
Choruje połowa moich ludzi.
On umiera.
Krieger udaje, że to nie Nuform. Zróbmy to dzisiaj.
Pozwól.
Jesteśmy gotowi?
Musimy być. Już ruszyli w Harlemie dzisiaj. Przed czasem.
Zatruwanie miasta dla kasy.
Ciągle chodzą na skróty. Ignorują raporty bezpieczeństwa. Nie mogą zniszczyć mojej pracy, Finn.
Okej, zniszczymy rdzeń i usuniemy wszystkie dane. Na pewno nie mogą po prostu wytworzyć tego więcej?
Nie. Nie, jeśli załatwimy też zapasy rezerwowe w Jersey. A beze mnie nie będą mieć pojęcia, jak Nuform działa.
Okej.
Projekt zwyczajnie upadnie.
Nagram nas. Coś pójdzie nie tak? Plik trafi prosto do Bugle.
Świetnie.
A żeby nie Google.
Bierzemy się do dzieła.
Pewnie.
Jeszcze jeden plik.
Czy on nie żyje? Jej brat coś tak czuje.
O, cholera. Nic się nie przesłało. Może telefon się zepsuł. Ten dzień nie może pójść na marne. I nie pójdzie, Rick.
Czyżby Rick nie żył?
Chcieli zatrzymać projekt związany z Nuformem. Ale coś poszło nie tak. Tu był ostatnio włączony mój telefon.
Nie chcę jeszcze.
Gdybym go namierzył...
Zrób się! Niewidzialny, niewidzialny się zrób!
Dalej, dalej. Zniknij, zniknij. No dobra.
O Jezu.
Zniknął! Umie znikać?
Wziąłem i zniknąłem, więc się przerazili. Uciszę ich, jak już się uspokoją.
Nie dajcie mu się zbliżyć do kompa!
Pewnie włączyłem cichy alarm albo coś.
Miał być cicho, ale dobra, nieważne.
Goście wciąż są super czujni. Muszę ochłonąć, zanim potraktuję ich z góry.
Będzie bolało, Spidermanie! Poddaj się, nie pokonasz nas!
Dobra. Powoli. Mogę ich uciszyć z góry, jak już trochę ochłoną.
Co on robi? Znika?
Runda druga.
Okej. Ale nie wiem, jak ich uciszyć.
Hej, chwila przerwy?
Mam nadzieję, że tu nie wejdą.
Ej, Julio, jesteś tam? Halo? Niech ktoś do niego idzie. Już tam idę. Nikogo nie ma. Rozejrzyjcie się!
Dobra. Dobra, poczekam, aż tu przyjdą.
Uff. Muszę być ostrożniejszy. Dobra. Powoli. Mogę ich uciszyć z góry, jak już trochę ochłoną. Dobra. Powoli. Mogę ich uciszyć z góry, Już trochę ochłonął. Więcej ochotników.
I wracamy na miejsce. Wiecie, tak z winkla. Nice, dobra.
Po tobie.
Szybko poszło.
Żeby wszystko było tak łatwe.
Co chyba ostatni, nie? Miałam go wykończyć, ale dobra. Już chyba, już wszyscy.
Okej, wracam do komputera. Jeśli znajdę jej telefon, może zrozumiem, co się stało z Rickiem i czemu Finn to teraz Tinkerer. Jest! Mam namiary.
Jakoś zbytnio trudne to nie było. Ktoś mnie śledzi.
Powinienem zadzwonić do Gankiego.
Hej, znalazłeś coś w pracowni?
Tak.
Ta.
Wiem, dlaczego to wszystko robi. Coś się stało jej bratu. Coś złego.
O, rany.
Rick pracował dla Roxxon. Kierował pracami nad Nuformem.
Wow.
Wygląda na to, że zachorował przez Nuform.
Simon Krieger powtarza, że jest bezpieczny.
Kłamie. Finn i jej brat próbowali wyłączyć prototypowy reaktor. Zatrzymać pracę nad nim.
Co się stało?
No nie wyszło, no co mogło się stać?
Nie wiem. Jest. Finn wszystko nagrała na telefonie, ale zgubiła go w laboratorium. Właśnie lecę go znaleźć.
Słuchaj, dzwoń, jak tylko będziesz czegoś potrzebować.
Jasne.
Dobra, tak na szybko się, wiesz, z nimi rozprawimy.
Zobaczmy, ciebie twardzie!
Nice.
Spider-Man 1, złodzieje 0.
Okej, dobra.
W razie czego użyj mojej apki.
W razie czego użyj mojej apki XD. I nagle taki Batman. Macie moją apkę. Mam na to fundusze, nie?
Laboratoria Roxxon. To tu rozpoczął się projekt związany z Nuformem. Gdzieś tam jest telefon Phin.
Może?
I chyba już wiem, jak wejść do środka.
Ale to...
Dokładnie tak, jak lubię.
Co? Ale co ja mam zrobić? W sensie ja wiem, że ja mam tam wejść, ale tam jest... Szczerze mówiąc, przydałby się dłuższy czas. Tak, ale teraz... Muszę zobaczyć, jak z prądem tam. Czy ja mogę jakoś prąd wyłączyć, czy nie? Dobra.
Osłona jest pod napięciem. Co ją zasila?
Jak ja mogę to sprawdzić? Co ją zasila? No co może ją zasilać? Prąd! Prąd ją zasila. Ale... Przedostanę się do... A, tu.
Przestaną narzekać, jak uruchomimy reaktory. Walczę ze Spider-Manem!
O!
Miała być chyba po cichu, ale okej. Wróć.
Uff, było blisko. Nie będziesz sprawiać problemów.
Yo. Dzień dobry.
Dobra. Teraz wejść do środka. Mogę ładować różne rzeczy. Ciekawe, czy też rozładowywać.
O Jezus Maria. Ja powinnam to klikać, nie? A ja wstrzymałam to tylko. Dobra, udało się.
Pochłanianie energii spaliło generator. Nie wierzę, że się udało. No i już.
Nice. I powiem tak, chyba skończymy na teraz ten odcinek, bo już ma 25 minut, a nie chciałabym robić jakoś dłuższych, żeby po prostu byście byli w stanie to obejrzeć. Więc dzięki za oglądanie. Zapraszam was oczywiście na mojego Twitcha oraz jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka oraz suba i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!